Dzień dobry, kochani. O, taki tydzień trudny czasem bywa. I dzisiaj jest ten z tych dni, które po prostu już dobrze, że się kończą. Yy, Więc ja tylko po prostu chciałem podziękować serdecznie za wszystkie, z każdego z trzystu pięćdziesięciu ośmiu subów. Dzisiaj propozycji muzycznej nie będzie, ponieważ zupełnie nie mam teraz pomysłu. Kot coś tu miauczy. Może on ma jakiś pomysł, to może oddamy mu głos jutro. Natomiast dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj już tego nie będzie. Yy, Wiem, że to taki bezenergetyczny odcinek, ale takie czasem też mogło się zdarzyć. Więc serdecznie Państwu dziękuję. Yy, Widzimy się oczywiście jutro. Mam nadzieję, że jutro będzie dużo mocniej, dużo szybciej, dużo sprawniej, dużo fajniej i, i, i będzie propozycja muzyczna i w ogóle wszystko będzie super. A dzisiaj no po prostu już trzeba iść spać. Także dobrej nocy. Jeżeli planowaliście jeszcze balować, to balujcie, bawcie się dobrze. A ja się odmeldowuję. Dobranoc, kochani. Widzimy się jutro. Pa!